Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Arszenik. Witam was prosto ze Spita 16. Lecimy sobie na Anglii przeciwko Niemcom i troszeczkę opowiem wam o tym samolocie, czym on się różni od Spita 9 z 10 tieru, ponieważ do Spita 9 z 13 tieru, tego byłego 11, naprawdę no nie ma porównania. Jest o wiele gorszy. Ale jeżeli chodzi o pozycjonowanie tego samolotu, jest naprawdę super. Na 11 tierze to jest super samolot. Jeżeli się go oczywiście wymaksuje, ma już dostępne paliwo, tam 100-oktanowe, ile dobrze pamiętam. Posiada oczywiście Hispano, które są bardzo dobre. Tutaj nie wolno odbierać żadnej chwały tym działkom, ponieważ są też jedne z lepszych w grze. Według mnie są lepsze od niemieckich dwudziestek. Oczywiście powiecie, ale jak to, Arszenik, latasz Niemcami, uważasz, że są najlepsze tej dwudziestki, ale jednak tutaj Hispano posiada taką jedną ogromną zaletę i są zdecydowanie celniejsze i pocisk leci zdecydowanie szybciej i potrafimy uszkodzić z 600 metrów samolot krytycznie, co no, jest troszeczkę niezgodne z historycznymi danymi. I ta gra tak nie bierze pod uwagę bardzo ważnego parametru, jakie posiadały właśnie dwudziestki niemieckie w stosunku do Hispano. Jest to mianowicie ich szybkostrzelność. Tutaj raczej nie ma zbytnio różnicy. Ale dobra, jeżeli chodzi o Hispano, najważniejsze tutaj nasze uzbrojenie jest omówione. Do tego mamy tutaj dwunastki Browningi, które są naprawdę dobre. Dwunastki zbufowane. Można nimi powalczyć. Jednak amunicja do nich kończy się szybciej niż do siódemek, tak mniej więcej. I poza tym tych Browningi zajmują więcej miejsca, przez co mamy wmontowane w skrzydła tylko dwa tego typu KM-y. Jak widzicie, skrzydła są zmienione w stosunku do dziewiątki z 10 tieru. Mają obcięte końcówki, co powoduje delikatny wzrost osiągów przy tym samym silniku. I praktycznie żadnych innych zmian konstrukcyjnych oprócz dodania tutaj osłony kroplowej nie doświadczymy. No właśnie, a mianowicie sama osłona kroplowa, no naprawdę, no niesamowita rzecz. Poza tym, no zobaczcie, jaki charakter dostaje Spitfire z obciętymi skrzydłami, z tą osłoną kroplową. No wygląda wręcz przepięknie. Jest to jeden z niewielu brytyjskich samolotów, które naprawdę mi się podobają i moim zdaniem wygląda po prostu niesamowicie. Nie ma tak pięknego brytyjskiego samolotu w tej chwili jak szesnastka. No chyba że dodadzą czternastkę, no to będę już mógł mówić, że silnik Griffona powoduje takie no, powiększenie się dziobu, który wygląda troszeczkę jak u Messerschmitta i ten samolot jest jeszcze dłuższy, jest jeszcze bardziej smukły. Co jest po prostu też przepiękne. To jest jedna z niewielu serii Spitfire, który mi się podoba. A Spitfire'y ze względu na tą swoją budowę no raczej nigdy nie należały do moim zdaniem najpiękniejszych samolotów.
Jeżeli chodzi o właściwości lotne, no to nie jest on tak zwrotny jak dziewiątka, bez tych obciętych końcówek. Natomiast na niższych pułapach jest dużo lepiej. Poza tym zobaczcie, ten samolot, cisnę na nim wepa ile wlezie, dochodzę do 6000, on się nie przegrzewa, on dalej idzie. Gdzie w dziewiątce już dostajemy przygotowania się wody. Tak więc to jest super opcja. Naprawdę świetnie się wspina. Poza tym te obcięte skrzydełka powodują, że samolot robi szybciej beczkę, co jest moim zdaniem bardzo niedocenianą właściwością samolotów na HB. Tak więc pozostaje tylko się cieszyć. I poza tym ten samolot na dużych pułapach sprawuje się bardzo dobrze. O dziwo. A nie powinien. To jest G6, to nie będę za nią się uganiał. Z Focke-Wulfem akurat są problemy, bo ten samolot jest bardzo dobry. Ale na wszystko jest rada. Oj, będą problemy. Udało nam się przetrwać, nie wiem jakim cudem. Ale Focke-Wulf jest już dość mocno uszkodzony i idzie za nami w nurku. Przełączmy się na klapy na lądowanie. Schodzimy niżej, bo tutaj coś się nam kręci nad głową. Poza tym retencja energii tego Spitfire'a no jest wręcz niesamowita. Zobaczcie sobie, co on robi. Przebijemy teraz tego Focke-Wulfa.
Po co ten idiota tu podlatuje? Jeszcze z G10. Naprawdę gratulacje dla geniusza. To jest właściwie mianowicie ten największy problem na Brytach. Po prostu piloci wołają o pomstę do nieba. To są naprawdę słabi ludzie wyszkoleni. W ogóle nie myślą, jak latają. To jest ogromnym problemem tej nacji. Żaden z nich nie potrafi doskonale wykorzystać zalety swojego samolotu. Nie znają podstawowych manewrów. Ja nad tym bardzo ubolewam. Nie lubię właśnie grać na Brytach i nie ze względu na to, że mają słabe samoloty, bo mają nawet dobre. Ale jest jeden mianowicie ogromny problem. Oni nie znają praktycznie zalet swoich samolotów, nie potrafią ich wykorzystać. Latają jak największe samopasy. Zaraz musiał zawrócić do bazy, wykończę tutaj G10. Tak więc no widzicie, G10 można śmiało atakować. Nie musicie się jej bać. O, ktoś tutaj nam się czai, żeby podebrać fraga. To też jest typowe dla Brytów. To jest takie typowe. Widzieliście, przed chwilą próbował nam gościu zabrać fraga. To gość w Tempeście. To jest naprawdę, no po prostu jest strasznie irytującą sprawą. To jest chyba tylko możliwe na Brytyjczykach. Olej dostaliśmy, o, będzie się przegrzewał nam silnik. To jest takie typowe dla Brytyjczyków. Ja tu ponarzekam, po prostu jakość brytyjskich pilotów stoi na jednym z najniższych poziomów w całej grze. Jeżeli polatacie na przykład na Japończykach, gdzie naprawdę mało osób lata tymi samolotami, ale to są już takie osoby, które doskonale znają swój samolot, wiedzą, co z nim zrobić i nikt nikomu nie bawi się w jakieś kradnięcie fragów, nie bawi się w uprzykrzanie. Po prostu to jest uprzykrzanie sobie rozgrywki, ponieważ widzieliście przykład Tajfuna, przykład Tempesta, który próbował mi podkraść fraga.
No to naprawdę to są bardzo częste przypadki, to jest irytujące. Nie jest to fajne i naprawdę wszystkim brytyjskim pilotom nie polecam, nie róbcie tak, bo jest to zwyczajne chamstwo i utrudnianie sobie gry. Bo przede wszystkim Brytyjczycy nie przegrywają przez to, że są słabi, jak większość osób tak uważa. Oni przegrywają po prostu, bo macie niską jakość szkolenia pilotów, mówiąc tak językiem praktycznie takim już profesjonalnym. No widzicie, nawet Browningi potrafią zrobić porządek nawet z botem. Odrywają skrzydła, dwa Browningi. No, to jest naprawdę dobra siła ognia. Spit 16, super samolot, naprawdę wam go bardzo polecam. I z tego odcinka... <laughs> No tak. Oberwałem w lotki, ale jakoś przeżyję to. Tak więc naprawdę wam mówię, z odcinka, o którym miał opowiadać o Spicie 16, przedstawiłem wam ten samolot i jest nawet wytrzymały, jak widzicie, oberwał z 30 leci. Dbajcie o jakość o swojego pilotażu, jakość i taktycznego wyszkolenia, bo po prostu takie podloty jak ten Typhoon, no, nie są przyjemne. To tylko utrudnia rozgrywkę, tak więc grajcie dla drużyny, grajcie dla teamu i przekładajcie jego wartość nad waszą indywidualną. Tylko to pozwoli wam rozwijać się i zdobywać coraz więcej fragów, coraz, coraz lepszym być pilotem. No więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!